Jednym słowem można uratować człowieka, ale można też go zniszczyć. Przestępstwo o charakterze sensualnym zasługuje na absolutne potępienie. To czyny wyjątkowo obrzydliwe, tu nie ma miejsca na dyskusję, tu stawiam kropkę. Jednak rzeczywistość bywa znacznie bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać. Z jednej strony mamy kobiety, które często z obawy przed stygmatyzacją nie zgłaszają rzeczywistych zdarzeń. Z drugiej mężczyzn, których życie zostaje zrujnowane na skutek fałszywych oskarżeń będących zemstą. W takich przypadkach pojawia się problem, jak udowodnić winę. Jak zachować równowagę między wiarą kobietom a ochroną praw oskarżonego? Szacuje się, że nawet dziewięćdziesiąt procent rzeczywistych przestępstw o takim charakterze nigdy nie zostaje zgłoszonych. Jednocześnie nawet dziesięć procent tych zgłoszonych może mieć charakter fałszywy i złośliwy. Oczywiście to dane orientacyjne, bo jak precyzyjnie to mierzyć? W tym kontekście nasuwa się kolejne, trudne pytanie. Jak karać fałszywe oskarżenia? Czy wystarczy stwierdzenie, że nie udowodniono winy oskarżonemu, czy trzeba wykazać, że oskarżenie było wynikiem premedytacji? Ja nie będę sędzią w tej sprawie. Ta sprawa to pewien wzór sytuacji. To historia o Polsce, a ocenę pozostawię wam. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi materiałami, naciśnij przycisk subskrybuj, a dzwonek znajdujący się obok pomoże ci spersonalizować powiadomienia. Zachęcam również do dołączenia na naszą facebookową grupę Zbrodnia i Kara. Tymczasem zaczynajmy historię Jakuba R. Jakub R. urodził się w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku jako najmłodsze dziecko w rodzinie. Ma jeszcze dwóch starszych braci. Pochodzi z Końskich w województwie świętokrzyskim. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że to siedemnastotysięczne miasto jest ważnym punktem na mapie politycznej, a hasło wybory wygrywa się w Końskich weszło na stałe do popkultury. Końskie stało się symbolem polskich małych miejscowości, a partie polityczne regularnie organizują tam wydarzenia w kampaniach wyborczych. Kuba od najmłodszych lat był spokojnym, odpowiedzialnym chłopakiem, nie sprawiał problemów wychowawczych, a w szkole radził sobie całkiem dobrze. Ukończył technikum samochodowe, zdał maturę i dostał się nawet na studia, jednak po roku z nich zrezygnował, aby pomóc ojcu w prowadzeniu rodzinnej odlewni żeliwa oraz odciążyć matkę, która samodzielnie opiekowała się schorowanym dziadkiem. Kobieta przez wiele lat pracowała jako pielęgniarka, ale zrezygnowała z zawodu, by zaopiekować się swoim ojcem. Jakub miał też swoją ogromną pasję, w którą angażował się bez reszty, czyli drift. Był rozpoznawalny w lokalnym środowisku motoryzacyjnym, a do dziś w internecie można znaleźć wiele zdjęć i nagrań z jego udziałem. Regularnie trenował na torze w Kielcach, prezentował swoje auto na motopiknikach i często angażował się w akcje charytatywne. Przez pewien czas trenował również sztuki walki, jednak poważna kontuzja ręki, w której nigdy nie odzyskał pełnej sprawności, zmusiła go do porzucenia treningów. To zdarzenie być może będzie miało znaczenie w dalszej części historii.
Magdalena od urodzenia mieszkała w miejscowości oddalonej o dwadzieścia pięć kilometrów od Kielc i niespełna kilometrów od Końskich. Podobnie jak Jakub miała dwoje starszego rodzeństwa i była najmłodszym dzieckiem w rodzinie. Dokładnie miała dwie starsze siostry, od których dzieliła je różnica wieku wynosząca odpowiednio dwanaście i pięć lat. Jej matka, podobnie zresztą jak matka Jakuba, pracowała jako pielęgniarka, natomiast ojciec był operatorem koparki w miejscowej mleczarni. Relacje rodzinne, jak wynika z akt, były poprawne. W domu nie było alkoholu, przemocy ani nadmiernej kontroli. Magda nie sprawiała problemów wychowawczych, nauczyciele nie zgłaszali żadnych zastrzeżeń co do jej zachowania. Wybór szkoły średniej był dość przypadkowy. Nie miała sprecyzowanych planów na przyszłość, dlatego zdecydowała się na technikum ekonomiczne, uznając, że całkiem dobrze radziła sobie z matematyką. Na co dzień skupiała się głównie na nauce i spotkaniach ze znajomymi. Była przeciętną nastolatką. Liczyła na pozytywne zaliczenie egzaminów zawodowych i dobre wyniki na maturze, które miały umożliwić jej dostanie się na studia o kierunku geodezyjnym. Jakub i Magda poznali się z początkiem dwa tysiące dwudziestego roku za pomocą aplikacji Snapchat. Choć inna z wersji mówi, że poznali się za pomocą aplikacji Badoo, jeszcze inna, że na Facebooku, więc trudno ustalić stan faktyczny czytając akta. W każdym razie ich znajomość nigdy nie weszła na poważniejszy poziom. Rozmawiali głównie o codziennych sprawach, co u kogo słychać, jak się czują, co robią. Po pewnym czasie wyłącznie internetowej znajomości postanowili się spotkać. Kuba podjechał pod dom Magdy około godziny osiemnastej bordowym suwem marki Volvo. Wybrali się na przejażdżkę po okolicy, rozmawiali, słuchali muzyki. Około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści chłopak odwiózł dziewczynę z powrotem pod dom, więc mniej więcej trzy godziny trwała ich faktyczna znajomość poza internetem. Nastolatka relacjonowała później koleżankom, że było to całkiem miłe spotkanie, rozmowa się kleiła, a chłopak respektował wyznaczone przez nią granice. Jako przykład podawała sytuację, w której Kuba chwycił ją za kolano, a ona poprosiła, by tego nie robił. Chłopak natychmiast cofnął rękę i nie podejmował dalszych prób kontaktu fizycznego. Po spotkaniu nadal utrzymywali kontakt przez internet, choć był on już wyraźnie luźniejszy niż wcześniej. W pewnym momencie doszło między nimi do kilkutygodniowej przerwy w rozmowach. W życiu Jakuba w październiku dwa tysiące dwudziestego roku nastąpiła poważna zmiana. Związał się z inną dziewczyną i na poważnie zaangażował w tę relację. Chcąc być całkowicie szczery z wybranką, postanowił doradzić się brata w sprawie sporadycznego kontaktu z Magdą. Ten zasugerował, by Kuba spotkał się z nią i jasno przedstawił sytuację, uznając, że lepiej nie zostawiać niedopowiedzeń, które mogłyby później prowadzić do konfliktów. W związku z tą radą Jakub zdecydował się umówić na rozmowę ze swoją internetową znajomą.
Ustalili spotkanie na siedemnastego października o godzinie dziewiętnastej w tym samym miejscu co poprzednio. Ze względu na nadmiar pracy Kuba poinformował jednak, że musi przesunąć godzinę spotkania. Tego dnia Magda wraz z bliskimi uczestniczyła w urodzinach swojej kuzynki, gdzie spędzała czas do późnych godzin wieczornych. W pewnym momencie najstarsza siostra Magdy poszła położyć dzieci spać, a nastolatka zaczęła się szykować do wyjścia. Miała się spotkać z Kubą około godziny dwudziestej drugiej. Jak się okaże, to spotkanie zmieni życie obojga na zawsze. osiemnastego października około dwadzieścia minut po północy ciszę nocy w Otworążu przerwało gwałtowne dobijanie się do drzwi i rozpaczliwe wołanie o pomoc. Pani Weronika, właścicielka mieszkania, zaskoczona podeszła do wejścia. Kiedy otworzyła, stanęła twarzą w twarz z młodą dziewczyną, której nigdy wcześniej nie widziała. Nieznajoma była zakrwawiona, poturbowana, cała w błocie, oblepiona liśćmi, a w rękach kurczowo trzymała pasek od spodni. W pierwszych słowach krzyczała, że została zgwałcona, po chwili, nieco już spokojniej, mówiła, że ktoś uderzył ją w głowę i zabrał telefon. Błagała, by kobieta zadzwoniła do jej mamy, po czym podała numer. Wstrząśnięta dziewczyna zaczęła powtarzać, że to był Artur, że nie chciała z nim wsiadać do samochodu. Kilkanaście minut później na miejscu zjawili się członkowie rodziny ofiary, w tym pani Ela, czyli matka Magdaleny oraz jej siostry Aleksandra i Joanna. Do mieszkania pani Weroniki weszła matka ofiary z jedną ze swoich córek. Panie próbowały nawiązać z Magdą kontakt, a także objąć ją, aby dodać jej otuchy. Dziewczyna jednak reagowała histerycznie, odpychała je i piszczała. Artur, nie dotykaj mnie, nie zbliżaj się. Chwilę później na miejsce dotarła wezwana przez panią Weronikę karetka pogotowia oraz policja. Oczywiście zdecydowano o przewiezieniu młodej kobiety do szpitala, a ze względu na możliwe obrażenia szczęki i ewentualne problemy z komunikacją podjęto także decyzję, by towarzyszyła jej mama. Pozostali członkowie rodziny zostali kolejno przesłuchani przez funkcjonariuszy. Ich relacje były spójne. Magda zachowywała się na urodzinach kuzynki zupełnie normalnie, uprzedziła, że planuje wieczorne spotkanie z kolegą imieniem Artur i wyszła z imprezy około godziny dwudziestej drugiej. O zdarzeniu rodzina dowiedziała się tuż po pierwszej w nocy i natychmiast pojechała na miejsce. W międzyczasie pani Ela próbowała również rozmawiać z córką na izbie przyjęć. To, co usłyszała, musiało wstrząsnąć nią do głębi. Magda powiedziała, że Artur, z którym miała się spotkać tamtego wieczoru, najpierw zaczął ją dusić, a gdy próbowała zadzwonić po pomoc, wyrwał jej telefon, a potem brutalnie wykorzystał. Lekarze zdecydowali o natychmiastowym przyjęciu dziewczyny na oddział. Stwierdzono złamanie czaszki i kości twarzoczaszki, złamanie prawego kąta żuchwy oraz podstawę wyrostka kłykciowego po lewej stronie. Magda została w szpitalu pod opieką lekarzy, a jej mama wróciła do domu.
Tutaj wyjaśnię charakter tych urazów. Obrażenia po obu stronach twarzy, prawej i lewej stronie żuchwy, sugerują, że osoba została uderzona więcej niż raz, na przykład raz z lewej, raz z prawej strony. Złamania kości czaszki i twarzoczaszki mogą powstać, gdy głowa uderzy o twarde podłoże lub gdy cios trafi nieco w inne miejsce, na przykład w czoło, skroń lub okolice nosa. Z kolei złamania wyrostków kłykciowych żuchwy często nie są skutkiem bezpośredniego uderzenia w to miejsce, tylko powstają pośrednio. Na przykład mocny cios w brodę może spowodować, że siła rozchodzi się na stawę żuchwy i powoduje pęknięcie po stronie przeciwnej. Obrażenia, nie da się więc ukryć, były naprawdę poważne.
Policja niemal natychmiast rozpoczęła ustalanie potencjalnego sprawcy.
Większość członków rodziny Magdy została przesłuchana tuż po przybyciu policji. Sama Magda została przesłuchana dopiero następnego dnia, dokładnie dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Leżąc na szpitalnym łóżku opowiedziała policjantom o chłopaku, którego poznała przez Snapchata mniej więcej pół roku przed zdarzeniem. Przedstawiał się jako Artur i miał urodzić się ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Posługiwał się nickiem Artur z emoji koroną, twierdził, że pochodzi z Katowic, ale czasem odwiedza siostrę mieszkającą w Kielcach. Pierwszy raz widzieli się jeszcze w kwietniu, wtedy Artur przyjechał po nią bordowym Volvo. Już wtedy miał wspomnieć, że chciałby z nią spółkować, ale gdy stanowczo odmówiła, nie naciskał i nie wracał do tematu. Reszta spotkania przebiegła spokojnie. Utrzymywali później kontakt, głównie przez aplikację. siedemnastego października umówili się na kolejne spotkanie, początkowo na godzinę osiemnastą, ale z powodu pracy Artur przesunął je na późniejszą porę. Kiedy w końcu się spotkali, Magda, jak sama twierdziła, miała mu powiedzieć, że jeśli zamierza zrobić coś głupiego, to ona nie wsiada do samochodu. On jednak ją uspokoił, przyjechał autem dostawczym, dziewczyna zapamiętała, że mógł być to Iveco albo Mercedes Sprinter. Pojechali najpierw do Gostania, a później do Otworąża. Spotkanie wydawało się zupełnie zwyczajne, rozmawiali, słuchali muzyki. W końcu zaparkowali w odludnym miejscu, leśny teren przy drodze, niedaleko jedynego w okolicy domu. Magda wyraźnie zaznaczyła, że w samochodzie niczego nie jadła ani nie piła. Zgodnie z informacjami, jakie przekazała, wszystko zaczęło się zupełnie zwyczajnie. W pewnym momencie odwróciła się w stronę szyby i poprosiła, by odwiózł ją do domu. Wtedy sprawca niespodziewanie zaatakował, zakładając jej dźwignię. Kiedy próbowała sięgnąć po telefon, wyrwał go jej z rąk razem z torebką. Zaczął ją dusić, dotykać. To, co działo się przez kolejne sekundy czy minuty, umyka jej pamięci. Nie wie, ile czasu minęło. Następne, co była w stanie zarejestrować, to to, że leżała w krzakach. Artur był nad nią, zdjął spodnie i powiedział, że jeśli będzie grzeczna, to nic jej się nie stanie. Ten moment pamięta wyraźnie, próbował doprowadzić do zbliżenia, a potem zmusić ją do czynności oralnych.
Ze względu na ból szczęki kobieta ugryzła go w tę część ciała. Mężczyzna miał zareagować zaskakująco spokojnie, pytając tylko: dlaczego to zrobiłaś? Magda nie jest pewna, kiedy dokładnie ją uderzył. Sądzi, że już wtedy, gdy leżała w krzakach. Kolejne, co pamięta, to chwila, w której z trudem podniosła się z ziemi i ruszyła, szukając pomocy. Dotarła do pierwszego napotkanego domu w Otworążu. Sprawcę opisała jako mężczyznę o wzroście zbliżonym do jej własnego, czyli sto siedemdziesiąt cztery centymetry, szczupłego, wysportowanego, z krótkimi ciemnymi włosami, z piczastą twarzą, pełnym uzębieniem i dwudniowym zarostem. Zaznaczyła, że nie zauważyła żadnych tatuaży. Przypomniała sobie również, że Artur wspomniał, iż po odwiezieniu jej będzie musiał się cofnąć, ponieważ zmierzał z ładunkiem do kolejnej miejscowości pod Warszawą. Dodała też, że z tym samym chłopakiem przez tę aplikację kontaktowała się kiedyś jej siostra cioteczna.
Poszkodowana zostaje przebadana tomografem, który nie wykazuje większych obrażeń głowy, o których ta sama wspominała.
Z czasem zmienia się również moment w jej zeznaniach, w którym miało dojść do uderzenia. Raz twierdzi, że stało się to jeszcze w samochodzie, innym razem, że już na zewnątrz. dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego roku policja sprawdza miejsce zdarzenia wskazane przez ofiarę. Zostaje tam znaleziona gumka do włosów, którą pani Ela rozpoznaje jako należącą do jej córki, a także puszka po piwie, foliowy worek oraz ślady opon. Funkcjonariusze zaczynają poszukiwania samochodu, o którym wspominała poszkodowana, i zabezpieczają monitoring z okolicznych miejscowości. Pierwsze nagranie, na którym pojawia się pojazd odpowiadający opisowi, pochodzi z Gostania, jednak nie udaje się z niego odczytać numerów rejestracyjnych, podobnie jak w przypadku zapisów z Bliżyna, Brzaska i Skarżyska Kamiennej, gdzie pojazd zarejestrowano trzydzieści siedem minut po północy. W końcu ustalono, że samochód jest zarejestrowany na firmę Odlewnia Żeliwa, a jego właścicielem jest Zbigniew R., ojciec Jakuba R. Okazuje się również, że rodzina ta posiada jeszcze bordowe Volvo. W tym samym czasie prowadzone są inne czynności. Zabezpieczanie danych z B T S-ów, czyli logowań telefonu, przesłuchania rodziny pokrzywdzonej i jej bliskich, znajomych, badanie śladów zabezpieczonych w szpitalu z jej odzieży i z miejsca zdarzenia. jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku oficjalnie zostaje wydane postanowienie o przedstawieniu zarzutu Jakubowi, a trzy dni później chłopak zostaje zatrzymany. Tego samego dnia co zatrzymanie, policja dokonuje przeszukania jego miejsca zamieszkania, sprawdza samochody, zabezpiecza odzież roboczą, a także telefon i laptop. W jednym z pojazdów, oprócz portfela, dokumentów i chusteczek, funkcjonariusze znajdują zawinięty w srebro susz roślinny. Jakub zostaje odwieziony na pobliską komendę, gdzie w trakcie przesłuchania korzysta z prawa do adwokata oraz możliwości odmowy składania wyjaśnień. W związku z tym policja wzywa pokrzywdzoną, aby przeprowadzić okazanie. Dziewczyna bez wahania wskazuje na Jakuba jako sprawcę.
Mimo licznych śladów zabezpieczonych na odzieży i w samochodach podejrzanego, nie stwierdzono obecności D N A poszkodowanej.
W sprawie pojawia się coraz więcej wątpliwości. Zacznijmy od tego, dlaczego Magda opowiada, że sprawcą był Artur, a finalnie policja zatrzymuje Jakuba?
Mężczyzna w późniejszych zeznaniach przyznaje, że rzeczywiście używał Snapchata pod nickiem Artur z koroną. Pomysł na tę nazwę wziął się stąd, że zakładał konto jednocześnie z bratem Arturem, którego uznawał za wzór do naśladowania. Nie miało to na celu żadnego oszustwa. Magdalenie przedstawił nieprawdziwe dane, ponieważ nie wiązał z nią żadnych nadziei na związek ani dalsze relacje. Tak przynajmniej wynika z jego zeznań. Dziwnym aspektem jest to, że poszkodowana w pierwszych zeznaniach podkreśla, iż nie spożywała żadnych napojów ani jedzenia podczas czasu spędzonego z Arturem, czyli Jakubem. Jednak badania toksykologiczne w szpitalu jednoznacznie wskazują obecność antydepresantów w jej organizmie. Tutaj należy wspomnieć, że w jednym z pierwszych zeznań siostra pokrzywdzonej stwierdziła, że Magda miała jej powiedzieć o wypiciu jakiegoś napoju, w którym być może znajdował się środek odurzający, co mogło skutkować późniejszymi lukami w pamięci. Skąd ta rozbieżność? Lekarze, którzy udzielali jej pomocy, podkreślają, że dziewczyna była zbyt pobudzona jak na ofiarę takiego przestępstwa. Kopała, drapała, krzyczała, piszczała, nie chciała dać się zbadać. Ponadto wszyscy medycy badający ją jednoznacznie stwierdzili, że nie znaleziono na niej śladów takiego przestępstwa. Brak było obrażeń w drogach rodnych, a także śladów duszenia czy agresywnego całowania. Dodatkowo na jaw wychodzi, że zabezpieczona odzież poszkodowanej okazuje się być niekompletna. Gdzieś zapodziała się bluzka. Reszta przebadanych rzeczy nie wykazuje nic nadzwyczajnego. Błoto, wymiociny oraz niepełny profil D N A, który nie pozwolił na jednoznaczne potwierdzenie lub wykluczenie zgodności z podejrzanym. W sprawie zostali powołani biegli psychologowie, którzy stwierdzili, że pokrzywdzona nie ma skłonności do konfabulacji. Zostali przesłuchani także liczni znajomi Magdy i mimo że wersje opowieści, jakie przekazywała im ofiara, różnią się wieloma szczegółami, nie przyciąga to uwagi śledczych. W jednym z pierwszych przesłuchań siostry pokrzywdzonej pada na przykład stwierdzenie, że Magda nie chciała wsiąść do samochodu, czemu przeczą same zeznania ofiary. Warto również podkreślić, że pokrzywdzona zawierała wiele znajomości z mężczyznami poprzez aplikacje randkowe. Jednym z takich mężczyzn był Krzysztof, imię zmienione, z którym wiązała większe nadzieje na wspólną przyszłość, jednak z czasem okazało się, że mężczyzna był w związku, a nawet spodziewał się dziecka. Kolejny natomiast zeznał, że, zacytuję, pokrzywdzona domagała się od mężczyzn atencji. Miała nawet wobec niego stosować groźby, gdy ten odmówił pójścia z nią na wesele w roli osoby towarzyszącej. W jednym z wielu zeznań kobieta również zaczyna rozważać znajomość między Krzysztofem a Jakubem ze względu na to, że w swoim przekonaniu nie wspominała Jakubowi o wielu wątkach swojego życia, w tym o weselu, o którym oskarżony miał posiadać wiedzę.
Świadkowie zauważają też dziwne zachowania u Magdy, jak na ofiarę takiego przestępstwa.
Na media społecznościowe miała wrzucać uśmiechnięte zdjęcia, a podczas spotkania ze znajomymi, śmiejąc się,
Spotkałem się z chłopem. Spotkałem się z chłopem. Nie znam go wcale. Ten mnie wpierdolił z maliny. Pojechałem do Zostawiłem mnie z jakimś chłopem.
Chciałaś, no.
No to prawda.
Ale
Opowiadać o zdarzeniu, przebiegu postępowania, zachęcać do zadawania pytań, mówić o odszkodowaniu, które, jak twierdziła, jej się należy, o czym miała się dowiedzieć od swojego mecenasa.
Tak jak, jak już siedzę prosto w twarz, tak sobie siły, to dostanę mandat? A siedem. No tak jak dostaniesz, jak zapłaci odszkodowanie, to tak jakby on zapłacił, a nie ty.
Oczywiście i stali znajomi podkreślają również, że od czasu zdarzenia pokrzywdzona bardziej zwraca uwagę na towarzystwo, w jakim się obraca, często spogląda za siebie, stara się nie wracać po zmroku, usunęła aplikacje randkowe i unika miejsc odludnych. Zostali rozpytani także koledzy Jakuba, którzy potwierdzają, że mówił im, iż męczą go ciągłe snapy od Magdy, że w żaden sposób mu się nie podoba i planuje zakończyć tę znajomość. Podkreślano również, że nikt nie był świadomy, aby oskarżony miał cokolwiek wspólnego z narkotykami, a tym bardziej, by ktokolwiek widział, jak je zażywa. Ponadto jeden z bliższych znajomych Kuby opowiadał o sytuacji, w których pokrzywdzona miała w gronie znajomych mówić, że będzie bogata dzięki odszkodowaniu i pójdzie na wymarzone studia. Nikt natomiast nie zauważył zmian w zachowaniu Jakuba od czasu zdarzenia.
Z kolei trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dochodzi do absurdalnej sytuacji.
Na policję zgłasza się ojciec poszkodowanej, twierdząc, że na jego numer zadzwonił jakiś mężczyzna w sprawie tego przestępstwa. Ze względu na to, że w tym momencie prowadził samochód, odebrała jego żona. Odezwać miał się mężczyzna w wieku około trzydziestu lat i ten człowiek miał jednak naciskać na rozmowę z ojcem dziewczyny. Kiedy pan Bogusław oddzwonił, to rozmówca poprosił, by ojciec dziewczyny wyszedł przed dom i przyszedł na zatoczkę w okolicy. Tajemniczy człowiek przyjechał białym samochodem, jednak ze względu na porę spotkania nie udało się ojcu zarejestrować marki. Mężczyzna miał zaoferować kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych w zamian za wycofanie sprawy, na co oczywiście pan Bogusław nie przystał. Opowiedział o zaistniałej sytuacji swojej córce i żonie, które go poparły. W toku śledztwa zostają wytypowane dwie osoby, które mogły się kontaktować z panem Bogusławem tego dnia. Dokładnie jego sąsiad i znajomy. Artur oraz Dariusz. Pan Artur zeznał, że mniej więcej w tym terminie kontaktował się z panem Bogusławem w temacie zakupu nowej koparki, gdyż mężczyzna już uprzednio doradzał mu w tym zakresie. Nie zaprzeczał także temu, że gdy dzwonił, to akurat ojciec Magdy nie mógł rozmawiać, nie jest w stanie doprecyzować, który z nich nawiązał drugie połączenie, jednak finalnie podkreśla, że doszło do spotkania pod domem państwa K. Pan Bogusław jednak zaprzecza, by był to jego znajomy lub sąsiad i jest pewien, żeby go rozpoznał, a mężczyzna, który był u niego, miał być zauważalnie niższy od pana Artura. Wyklucza nawet, by miał kontakt z Arturem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jest przekonany o tym, że ostatni kontakt telefoniczny mieli rok wcześniej. W czasie konfrontacji między panem Bogusławem i panem Arturem jednak dochodzi do weryfikacji numeru telefonu osoby i potwierdza się, że to ten sam numer.
Ostatecznie nikt nie zostaje za to skazany i do dziś tak naprawdę kompletnie nie wiadomo, o co chodzi.
Według strony broniącej oskarżonego, pokrzywdzona miała przed salą rozpraw obrzucać Jakuba szyderczym uśmiechem i ubierać się wyzywająco.
Obrońcy podnosili także kwestię, że Jakub nie mógł założyć dźwigni kobiecie ze względu na uraz, o jakim wspominałem, niegdysiejsza kontuzja związana ze sportami walki. Adwokaci kilkukrotnie w czasie procesu wnoszą o zmianę środka zapobiegawczego z aresztu na dozór, jednak sąd każdorazowo jest nieprzychylny, uzasadniając to obawą o wpływ na śledztwo, mataczenie oraz ucieczkę. Finalnie Jakub w areszcie spędza osiemnaście miesięcy. Mężczyzna dopiero w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku postanawia złożyć szczegółowe wyjaśnienia. Zaznacza na początku wypowiedzi, że Magdę poznał za pośrednictwem portalu Badoo, gdzie używał swojego prawdziwego imienia, a nie niku. Tam też pisali ze sobą jakiś czas i dopiero wtedy dał jej namiar na swojego Snapchata. Podkreśla, że w czasie, gdy widział się z Magdą po raz pierwszy, jeszcze trwała pandemia, a dziewczyna była wysoce wrażliwa na tym punkcie, więc zaproponowała, by spotkali się, ale stosowali maseczki ochronne. Ten, mimo że był sceptycznie do tego nastawiony, przystał na jej prośbę. Zgodnie z wersją Magdy mówi, że spotkanie przebiegło miło, rozmawiali, słuchali muzyki, zapoznawali się. Nie było mowy o uczuciach czy związku. Po spotkaniu odwiózł dziewczynę dokładnie w to miejsce, z którego ją odebrał. Opisuje sytuację, która miała miejsce jakiś czas po spotkaniu, gdzie wrzucił na snapa zdjęcie po siłowni, a pokrzywdzona miała zareagować na to wiadomością, co tak krótko, co zinterpretował jako krótką możliwość oglądania tego zdjęcia. W tym okresie dziewczyna miała coraz częściej wrzucać mu różne wiadomości typu co u ciebie, czemu się nie odzywasz, nudzę się, kiedy się spotkamy i tym podobne. Chłopak coraz częściej traktował ją olewczo. Podkreśla, że przed drugim spotkaniem te snapy były częstsze i bardziej natarczywe. Dodatkowo na drugim spotkaniu chłopak zauważył, że Magda była jakaś naburmuszona i zapytana o powód wyznała, że to dlatego, że ją olał. Poproszona o poprowadzenie do miejsca, w którym mogą się zatrzymać i pogadać, ta kieruje Jakuba do jakiegoś punktu, gdzie po chwili stwierdza, że jednak powinni jechać w inne miejsce. Jakub miał myśleć, że to ze względu na to, że wyszła z rodzinnej imprezy i powinna być o tej porze pod telefonem. Jednak z racji tego, że tym razem rozmowa między nimi się nie kleiła, postanowił zakończyć spotkanie. Magda powiedzieć miała, że ma niedaleko do domu, więc się przejdzie, a Jakub odjechał w stronę giełdy. Oskarżony podkreśla, że nigdy nie wmawiał ofierze, że nazywa się inaczej czy pochodzi z innej miejscowości, więc nie wie, jak wytłumaczyć ten wątek. Szacunkowo określa, że miejsce, w którym się zatrzymali w trakcie drugiego spotkania, znajdowało się w odległości kilometrów od domu pokrzywdzonej. Do winy Jakub nigdy się nie przyznał.
W postępowaniu sądowym również dziewczyna Jakuba została rozpytana na okoliczność znajomości jej chłopaka z Magdą.
Potwierdza, że posiadała dostęp do telefonu oskarżonego, a także czasem wrzucała mu posty na jego media społecznościowe. Pewnego dnia używała jego Snapchata, na który akurat przyszło sporo zdjęć od pokrzywdzonej, głównie selfie.
Zapytała o sytuację chłopaka, a ten powiedział, że ta dziewczyna jest dziwna i jakby nie docierało do niej, że nie jest nią zainteresowany. Z racji tego, iż ówczesna dziewczyna Jakuba studiowała psychologię, osobiście oponowała za tym, by ten udał się do Magdy i wytłumaczył jej delikatnie swój punkt widzenia na ich znajomość. W dalszej opinii biegłych z zakresu D N A zostają uzupełnione informacje odnośnie do wyskrobin spod paznokci i z narządów poszkodowanej, które wykazują niewielką, a wręcz prawie zerową obecność męskiego D N A. Prawdopodobieństwo pokrycia D N A pobranego z ofiary z D N A Jakuba jest oszacowane na jeden do trzydziestu ośmiu tysięcy. Takie jest dowodowe prawdopodobieństwo sprawstwa Jakuba – jeden do trzydziestu ośmiu tysięcy. Jednak co zaskakujące, zostaje wskazane, że w pobranym materiale nie widnieje pojedynczy profil D N A, a jest to mieszanina, z której wyszczególniono obecność dwóch męskich D N A. Ślad ze spodni Jakuba został oceniony w wysokim stopniu jako jego. Warto też zaznaczyć, że na bieliźnie ofiary nie znaleziono śladów krwi czy nasienia. Co ważne, śladów nasienia nie znaleziono na żadnej z zabezpieczonych próbek. W opinii biegłego ślady D N A mogą być zarówno pozostawione z nabłonka, śluzu, prącia i takie sytuacje mogą mieć miejsce, gdy w sytuacji przestępstwa lub jego usiłowania nie dochodzi do wytrysku, czy też w przypadku zastosowania prezerwatywy. Ciekawym wątkiem jest również pismo wysłane z kancelarii reprezentującej Jakuba do sądu, który orzekał w tej sprawie. Oświadczam, że wypowiedziałem upoważnienie do obrony oskarżonemu Jakubowi R. z dniem dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i nie jestem już obrońcą z wyboru tego oskarżonego, albowiem nie jestem i nie byłem w stanie prowadzić fikcyjnej obrony w tym sądzie. Mając na uwadze dotychczasową postawę i działania oraz decyzję sędziego sądu rejonowego Doroty K., która w mojej ocenie jest osobą skorumpowaną oraz pozbawioną zasad człowieczeństwa, łamiącą prawo i obowiązki oskarżonych ich obrońców, podobnie jak postępowanie prokuratora rejonowego Sebastiana M., który na tejże sprawie udrożnił sobie na krzywdzie oskarżonego drogę do stanowiska prokuratora rejonowego. Lekceważenie mnie jako obrońcy, korupcja w tym sądzie, kolesiostwo prokuratora i sędzi sądu rejonowego jest powszechne. Podobnie jak koneksje tych osób z pełnomocnikiem pokrzywdzonej. To przez takich ludzi jak sędzia K, prokurator M, adwokat K wyrzucono mnie z dotychczasowej pracy, bowiem akceptują oni tego rodzaju zachowania i praktyki oraz nie znoszą głosu sprzeciwu wobec korupcyjnego zepsucia, jakie panuje w prokuraturze i sądzie w Końskich, gdzie prawo jest nazwą, a ludzie nim się parający nie mają elementarnej wiedzy, przez co łamią zasady sprawiedliwości. Skorumpowany prokurator z sędzią oraz rodziną rzekomej pokrzywdzonej jest wymowne. Dlatego jestem zdeterminowany, aby przeciwstawić się takim praktykom, jakie są w prokuraturze i sądzie w Końskich.
Próbowano nawet tego adwokata postawić przed radą adwokacką, ale stwierdził, że to nie on wysłał pismo i rozeszło się po kościach.
Jakub R., mimo braku jakichkolwiek niezależnych dowodów na swój czyn, został skazany na sześć lat pozbawienia wolności.
W momencie zatrzymania miał dwadzieścia dwa lata, jak wyjdzie, będzie miał dwadzieścia osiem i nikt już mu nie zwróci, nierzadko tych najlepszych lat życia. Obecnie przebywa w zakładzie karnym. Czy był winny? Brak twardych biologicznych dowodów, rozbieżność w zeznaniach ofiary, zachowanie wśród znajomych, brak znajomości imienia sprawcy po zdarzeniu, leki w organizmie – wiele rzeczy tutaj budzi wątpliwości. Z drugiej strony mamy zeznania ofiary, która twierdzi, że spotkała ją wielka krzywda, bezsprzeczne obrażenia szczęki oraz głowy i fakt, że ci młodzi ludzie się spotkali. Jaką władzę mają słowa kobiety, a z drugiej strony jak czasami udowodnić takie przestępstwa? Rok temu zmieniła się definicja odnośnie przestępstw o takim charakterze. Obecnie jeszcze łatwiej skazać kogoś na podstawie tylko i wyłącznie słowa. A wy co myślicie o takich historiach? Dajcie znać w komentarzu.
To wszystko w tym materiale. Do zobaczenia w kolejnych.